Witam. Dzisiaj taka szybka wstawka z posadzonych arbuzów i melonów. I jak widać na załączonym filmie, melony już ruszyły. Pięknie schodzą. Bałem się, że nasionka się przemroziły, bo wisiały całą zimę w szklarni, ale jednak nic im to nie dało. To są nasionka, przypominam, z moich arbuzów i melonów wyhodowanych u mnie już w ogrodzie, zebranych podczas zbiorów na jesień. Tutaj mamy melona w paski. Tutaj arbuz troszeczkę wolniej schodzi, ale też schodzi ładnie, pięknie. Po prostu potrzebuje kilka dni więcej niż melon. I tutaj kolejny melon, tym w siatkę. To jest chyba ten standardowy. I też sobie ładnie schodzi. Tutaj dopiero zaczynają wychodzić jakieś tam sadzonki. I sadzonki będziemy przesadzać. Myślę, że nagram film, kiedy wyrosną już im drugie liście, czyli tutaj z tych środeczków wypuści już kolejne listki, już takie bardziej uformowane w liście docelowe. No i wystarczy okienko, doniczka, ziemia, woda, nasionko wrzucić i rośnie. Pozdrawiam.